Tuż przed wykonaniem rzutu wolnego w bramce staje Dieter Müller. Müller? Kto to jest? nam bramkarz doskonały. Mur nie jest nam potrzebny, tylko mi zasłania boisko. Róbcie tak, jak powiedział. To co chodzi, Niemcy likwidują mur, to tak jakby zrobili prezent Rukwajczykom. Ale chcę, ważą mnie. Wiktorino wpadł we wściekłość, strzela z całej siły. Miliro bronił silny strzał Wiktorina jedną ręką. Miller wyrzuca piłkę daleko. Nie jest dobrze. Z powrotem pod bramkę. Coś takiego. Wakabayashi, ten bramkarz jest niesamowity. Na pewno przejdzie do legendy. Bramkarz do legendy? W zeszłym roku mistrz Ligi Niemieckiej, Schiedsgald, był na zgrupowaniu w Alpach. Zagrali mecz towarzyski z miejscową drużyną amatorską. Na początku traktowali to jak zabawę, ale wkrótce musieli zmienić zdanie. W ciągu 20 minut oddali dziesiątki strzałów, a wynik był 0 do 0. Obronił wszystkie najtrudniejsze piłki. Trener chciał go pozyskać dla drużyny, ale Miller nie zgodził się. Tak zaczęła się jego legenda. A teraz sami możecie się przekonać, że jest świetny. Dzięki niemu drużyna niemiecka będzie niezwyciężona. Schneider drybluje środkiem boiska, jest przed bramką, czy będzie strzelał. Dodanie do Morgasa. Morgas główkuje, nie trafił. Niski strzał Schneidera. Gol. Schneider to prawdziwy krótsze strzelił trzy gole w pierwszej połowie. Koniec pierwszej połowy. Zawodnicy wyglądają na zmęczonych, ale Niemcy mogą być z siebie zadowoleni. To było marne zagranie. Nie ma cudów. Nie strzelił wolnego. To duży wstrząs. Co się dzieje? Urugwajowie wyraźnie brakuje wigoru. Grają coraz gorzej. Ale... Trudno się dziwić. Niemcy zdobywają coraz więcej bramek. Wspaniale. Grac strzałów na bramkę. Zostało już mało czasu. Ostatni atak prowadzi Karl Heinz Schneider. Jeśli mu się uda strzelić 10 gola, wyprzedzi Diasa z Argentyny i zostanie królem strzelców Mistrzostw. Udało się! Znów ognisty strzał. Czwarty gol Karla Heinza-Schneidera. Koniec meczu. Niemcy zwyciężają Urugwaj 6 do 1. Kandydaci na mistrzów pokazali dobrą grę. Jutro w finałach zmierzą się z Francją lub Japonią. Czy oni są rzeczywiście naszymi rówieśnikami? Co niemożliwe. Ugrają najlepsi. Idziemy. Idziemy, żeby walczyć z najlepszymi. Musimy pokonać Francuzów. Postaramy się. Wsiadajcie szybko. W nocy możemy być już w Brazylii. Czy to już wszyscy? Renner jeszcze nie przyszedł. Roberto, wyjeżdżamy. Był to film serii Kapitan Hall.